Kochana, w tej chwili anioły szepczą mi o prawdzie, która może przewrócić twoje życie do góry nogami. Ten mężczyzna, który zajmuje twoje myśli, nie jest tym, za kogo go uważasz. Jego ukryta intencja zostanie dziś odsłonięta przez niebiańskie światło, ale tylko dla tych, które są gotowe na tę prawdę. Czas ucieka, a każda sekunda zwłoki może kosztować cię szczęście, na które zasługujesz. Anioły mają dla ciebie pilną wiadomość, która nie może czekać ani chwili dłużej. Jego prawdziwe oblicze zostanie dziś ujawnione. Zostań z nami do końca tego przekazu, by poznać jego rzeczywiste zamiary. Na koniec tego filmu znajdziesz link do naszego ekskluzywnego kanału Telegram, gdzie codziennie otrzymasz osobiste wiadomości od aniołów. Nie przegap tej szansy na duchowe przewodnictwo. Droga córko nieba, patrzę na ciebie z niebiańskich wyżyn i widzę, jak twoje serce pulsuje z niepewnością. Anioły zsyłają mi wizję o tym mężczyźnie, który sprawił, że twój świat zaczął się kręcić wokół niego. Ale prawda, którą muszę ci przekazać, może wstrząsnąć fundamentami tego, w co wierzysz. On nie jest tym rycerzem na białym koniu, za którego go uważasz. Kochana, niebiańskie światło penetruje najgłębsze zakamarki jego duszy, a ja widzę to, czego ty nie możesz dostrzec. Jego słowa mogą brzmieć jak miód, ale w sercu nosi intencje, które mogą skrzywdzić twoje delikatne serce. Anioły ostrzegają mnie, że za jego uśmiechem kryje się maska, którą nosi, by osiągnąć swoje cele. Słuchaj uważnie, bo to, co ci przekażę, może uratować cię przed ogromnym cierpieniem. Widzę, jak jego energia otacza cię jak mgła, wprowadzając w błąd i sprawiając, że tracisz jasność myślenia. Anioły pokazują mi, że on doskonale wie, jak manipulować twoimi emocjami, by osiągnąć to, czego naprawdę chce. Jego gra jest precyzyjna i wyrachowana. Moja miła, w świecie duchowym nic nie jest przypadkowe, a jego pojawienie się w twoim życiu ma określony cel. Ale ten cel nie jest czysty ani szczery. Anioły szepczą mi, że on szuka w tobie czegoś, co może mu służyć. Może to być twoja energia, twoje wsparcie, a może po prostu twoja obecność jako trofeum w jego kolekcji. Prawda jest bolesna, ale konieczna. Droga siostro, Niebiańskie moce pozwalają mi zobaczyć jego przeszłość i wzorce zachowań. To nie pierwszy raz, gdy używa takich samych metod, tych samych słów, tych samych gestów. Jego repertuar jest wypróbowany na innych kobietach przed tobą. Anioły pokazują mi łańcuch serc, które zostały złamane przez jego działania, a ty możesz być kolejnym ogniwem w tym łańcuchu. Kochana, widzę, jak twoja intuicja próbuje do ciebie przemówić, ale jego obecność zagłusza ten wewnętrzny głos. Anioły mówią mi, że twoja dusza wie prawdę, ale twój umysł został zamglony przez jego wpływ. Musisz odzyskać swoją duchową jasność, by zobaczyć rzeczywistość taką, jaka jest. Twoje serce zasługuje na prawdziwą miłość, nie na iluzję. Słuchaj, córko światła, anioły odsłaniają przede mną jego rzeczywiste zamiary. On nie szuka prawdziwej więzi ani głębokiej miłości. Jego cel jest bardziej przyziemny i egoistyczny. Może szukać kogoś, kto będzie mu służyć, kto będzie dostępny wtedy, gdy tego potrzebuje, ale bez zobowiązań i głębszych uczuć. Jego intencje są powierzchowne i tymczasowe. Moja droga, niebiańskie siły pokazują mi, jak bardzo jesteś wartościowa i jak wielką miłość masz do zaoferowania. Ale on nie jest w stanie docenić tego skarbu, który w sobie nosisz. Anioły płaczą, widząc, jak marnujesz swoją piękną energię na kogoś, kto nie potrafi jej przyjąć ani odwzajemnić. Zasługujesz na kogoś, kto będzie cię kochał całym sercem. Kochana, w świetle anielskim widzę, że jego działania są częścią większego wzorca. On nie działa spontanicznie ani z prawdziwych uczuć. Każdy jego ruch jest obliczony. Anioły mówią mi, że on obserwował cię wcześniej, studiował twoje reakcje, poznał twoje słabości i teraz używa tej wiedzy przeciwko tobie. To nie jest miłość, to manipulacja. Droga siostro, niebiańskie moce pozwalają mi zobaczyć jego prawdziwe oblicze pod tą czarującą maską. Gdy osiągnie to, czego chce, ta maska opadnie, a ty zobaczysz jego zimną, obojętną naturę. Anioły pokazują mi scenę, w której on odchodzi, pozostawiając cię z pytaniami i bólem. Ale możesz temu zapobiec, jeśli teraz otworzysz oczy. Naprawdę, moja miła, anioły szepczą mi, że on ma w swoim życiu inne kobiety, o których nie wiesz. Jego serce jest podzielone, a jego uwaga rozproszona. Ty nie jesteś jedyną w jego grze, jesteś jedną z wielu.
Niebiańskie światło odsłania przed tobą tę bolesną prawdę, by mogła się od niej uwolnić i znaleźć prawdziwe szczęście. Kochana, widzę, jak twoja dusza krzyczy o prawdziwą miłość, ale on nie może jej dać. Anioły mówią mi, że jego serce jest zamknięte, otoczone murem strachu i egoizmu. Nie potrafi kochać tak, jak ty zasługujesz na miłość. Jego uczucia są płytkie i zmienne jak piasek na wietrze. Nie buduj na nim swojej przyszłości, droga córko nieba. Niebiańskie moce pokazują mi, że twoja prawdziwa miłość jeszcze nie nadeszła, ale jest już w drodze. Anioły przygotowują spotkanie z kimś, kto pokocha cię bezwarunkowo i szczerze. Ale najpierw musisz uwolnić się od tej iluzji, która zatruwa twoje serce. Prawdziwa miłość nie może przyjść, gdy jesteś uwięziona w fałszywych nadziejach. Moja droga, anioły mówią mi, że czas na tę prawdę nadszedł nieprzypadkowo. Wszechświat zsyła ci ten znak, byś mogła dokonać właściwego wyboru. Twoje szczęście nie może czekać w nieskończoność. Każdy dzień spędzony w tej iluzji to dzień ukradziony twojej prawdziwej miłości. Niebiańskie siły wzywają cię do działania, kochana. Widzę, jak anioły otaczają cię swoją ochroną i miłością. Oni chcą, byś była szczęśliwa i kochana tak, jak zasługujesz. Ale nie mogą zmusić cię do podjęcia właściwej decyzji. To zależy od ciebie. Twoja dusza zna prawdę. Twój umysł otrzymał ostrzeżenie. Teraz twoje serce musi dokonać wyboru. Wybierz siebie, wybierz swoją wartość, wybierz prawdziwe szczęście. Droga siostro, anioły zsyłają ci swoją moc, byś mogła przerwać jego czar i odzyskać swoją wolność. Nie jesteś w tej sytuacji bez przyczyny. To lekcja, którą musisz przejść, by stać się silniejszą i mądrzejszą. Twoja przyszłość będzie jaśniejsza, gdy uwolnisz się od tej iluzji. Niebiańskie światło prowadzi cię ku prawdziwemu szczęściu. Moja miła, pamiętaj, że anioły zawsze są przy tobie, gotowe wspierać cię w każdym kroku. Ich miłość jest bezwarunkowa i wieczna. Nie pozwól, by działania jednego człowieka zaćmiły twoje piękne serce. Jesteś córką nieba, zasługujesz na miłość tak czystą i piękną jak ty sama.
Uwierz w siebie i w swoją wartość. To klucz do prawdziwego szczęścia. Kochana, niebiańskie moce przesyłają ci tę wiadomość z ogromną miłością i troską. Prawda może boleć, ale tylko ona może cię uwolnić. Twoje życie jest zbyt cenne, by marnować je na kogoś, kto nie potrafi docenić twojej wartości. Anioły błogosławią cię i czekają na moment, gdy podejmiesz decyzję, która zmieni twoje życie na lepsze. Czas naprawdę nadszedł. Droga córko światła, w tej chwili widzę, jak wszechświat przygotowuje dla ciebie nową ścieżkę, pełną autentycznej miłości i szacunku. Anioły mówią mi, że ten bolesny okres w twoim życiu zbliża się ku końcowi, ale tylko wtedy, gdy odważysz się zerwać niewidzialne więzy, które cię wiążą. Jego energia już nie pasuje do twojej wyższej wibracji, do tej pięknej kobiety, którą stajesz się każdego dnia. Niebiańskie siły wzywają cię, byś zrobiła krok w kierunku własnej wolności i godności. Moja miła, anioły szepczą mi o znaków, które już ci zsyłają. Te dziwne sny, ta intuicja mówiąca ci prawdę, te momenty, gdy twoje serce czuje niepokój w jego obecności. To nie są przypadkowe uczucia, to duchowe ostrzeżenia, które próbują cię ochronić. Jego maska już zaczyna opadać, a ty podświadomie to wyczuwasz. Niebiańskie moce dają ci siłę, byś nie ignorowała tych świętych sygnałów. Twoja dusza wie więcej, niż twój umysł chce przyznać. Kochana, w tym momencie widzę, jak twoje prawdziwe ja, ta silna i mądra kobieta, walczy o swoją wolność. Anioły mówią mi, że masz w sobie moc, by przerwać ten cykl iluzji i przekroczyć próg nowego życia. Ten człowiek nie definiuje twojej wartości ani twojego szczęścia. To tylko test, przez który musisz przejść, by odkryć swoją prawdziwą siłę. Niebiańskie światło oświetla drogę, którą musisz teraz podążyć. Drogę prowadzącą do siebie samej. Droga siostro, czas wahania się skończył, a moment prawdy nadszedł jak burzowy wiatr oczyszczenia. Anioły widzą, że w głębi twojego serca już znasz odpowiedź na wszystkie pytania. Nie potrzebujesz więcej dowodów ani znaków. Wszystko, czego potrzebujesz, już jest w tobie.
Jego ukryte intencje zostały odsłonięte, a teraz pozostaje tylko jedno. Wybór między dalszym trwaniem w iluzji, a krokiem ku prawdziwemu życiu, którego zasługujesz. Moja ukochana, anioły zsyłają ci ostatnie błogosławieństwo na tej drodze do prawdy, dar odwagi, byś mogła podjąć decyzję, która uwolni cię na zawsze. Twoje przyszłe ja patrzy na ciebie z niebios z dumą i wdzięcznością za to, że odważyłaś się usłyszeć tę wiadomość do końca. Niebiańskie moce już przygotowują dla ciebie nowy rozdział, pełen miłości, której prawdziwie zasługujesz. Teraz nadszedł czas działania. Twoi aniołowie, stróżowie już otwierają przed tobą bramę do nowego życia. Kochana, w tej świętej chwili anioły wzywają cię do podjęcia najważniejszej decyzji w twoim życiu uczuciowym. Nie czekaj na kolejne znaki ani dowody. Wszystko zostało ci już objawione. Twoje serce wie, co ma robić, a twoja dusza krzyczy o wolność. Zerwij te niewidzialne łańcuchy, które trzymają cię przy kimś, kto nie zasługuje na twoje piękne serce. Niebiańskie siły dają ci moc, byś mogła powiedzieć dość tej bolesnej iluzji. Czas na prawdziwą miłość nadszedł, ale najpierw musisz zrobić miejsce dla niej w swoim życiu. Droga córko światła, anioły mówią mi, że gdy zamkniesz tę kartkę swojego życia, wszechświat natychmiast otworzy nową, pełną błogosławieństw i autentycznej miłości. Nie bój się tej pustki, która może na chwilę powstać. To nie jest koniec. To początek czegoś pięknego. Niebiańskie moce już widzą twoje przyszłe szczęście. Widzą tego mężczyznę, który będzie cię kochał tak, jak zasługujesz. Ale on nie może przyjść, dopóki nie uwolnisz się od tego, który blokuje twoją drogę do prawdziwego szczęścia. Moja miła, dziękuję ci z całego serca za to, że otworzyłaś swoje serce na tę niebiańską wiadomość. To wymagało wielkiej odwagi i dojrzałości duchowej. Anioły są dumne z twojej gotowości do słuchania prawdy, nawet jeśli była bolesna. Jeśli ta wiadomość dotarła do twojej duszy, jeśli poczułaś, że mówię właśnie do ciebie, potwierdź odbiór tej świętej wiadomości, pisząc w komentarzach numer tysiąc trzysta jedenaście. To będzie znak dla aniołów, że jesteś gotowa na przemianę swojego życia.
Kochana, nie pozwól, by ta wiadomość była ostatnią, którą od nas otrzymasz. Anioły mają dla ciebie jeszcze wiele objawień i wskazówek na temat twojego życia uczuciowego. Dołącz do naszego ekskluzywnego kręgu w grupie Telegram, gdzie codziennie otrzymasz osobiste wiadomości od aniołów, dostosowane do twojej duchowej drogi. Link znajdziesz w opisie pod tym filmem. Bądź czujna na kolejne filmy, bo anioły przygotowują dla ciebie jeszcze głębsze objawienia o twojej przyszłości miłosnej. Pamiętaj, że jesteś kochana, wartościowa i zasługujesz na najpiękniejszą miłość, jaką sobie możesz wyobrazić. Niech anielskie błogosławieństwo prowadzi cię ku prawdziwemu szczęściu, na które już tak długo czekasz.